Cześć, witajcie w kolejnym niesamowitym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przede wszystkim otworzymy sobie zestaw LEGO, który zamówiłem kilka dni temu i wyobraźcie sobie, że ten zestaw został już oficjalnie wyprzedany. No ale dobra, bez zbędnego przedłużania, najpierw to w ogóle muszę jeszcze odebrać ten zestaw, więc chodźmy. Idziemy do paczkomatu, żeby odebrać ten zestaw. Paczka odebrana. Zaraz sobie otworzymy tą paczkę, ale skoro to jest taki luźny odcinek, to najpierw poopowiadam wam i pokazuję wam, co tam ostatnio ciekawego wydarzyło się w moim pokoju wypełnionym klockami LEGO. W sumie dawno wam nie pokazywałem mojego pokoju. Z takich ciekawszych rzeczy to pochwalę wam się, nie wiem w sumie czy wam to mówiłem, ale właśnie poukładałem i odkurzyłem wszystkie, no wszystkie, większość zestawów z serii LEGO Ninjago, które znajdują się w mojej kolekcji, ponieważ przypomnę, że w sierpniu w tym pokoju był remont, no i teraz tak to właśnie wszystko wygląda. No już pewnie trochę kurzu się tu nazbierało, no bo te zestawy odkurzyłem z dwa miesiące temu albo miesiąc temu, ale i tak wygląda to nie najgorzej. Natomiast tutaj sytuacja wygląda nie najlepiej. No tutaj mamy same zestawy z serii LEGO Star Wars i od sierpnia po remoncie no tutaj nic się nie zmieniło, czyli większość minifigurek jest poprzewracana, w sumie podobnie jak zestawy. No i jeszcze wypadałoby w sumie odkurzyć te minifigurki i zestawy, no bo mimo że ta szafa jest zamykana, no to wiadomo, tutaj są też jakieś szczeliny, przez które przechodzi kurz, no i wypadałoby właśnie te zestawy i minifigurki również trochę odkurzyć. Tutaj natomiast mamy półkę z minifigurkami oraz zestawami z D C oraz Marvela. No i tutaj też po remoncie nic się nie zmieniło, czyli minifigurki są niestety poprzewracane. No zestawy jakoś mniej więcej stoją. Natomiast jeśli chodzi o serię LEGO Nexo Knights, no to akurat tutaj udało mi się wszystkie minifigurki oraz zestawy poukładać i odkurzyć i wygląda to fantastycznie. Natomiast jeśli chodzi o tą górę zestawów LEGO, no w sumie nie wszystkie zestawy są właśnie z LEGO, bo tutaj mamy jeden zestaw z Cobi. No ale jeśli chodzi o tą górę nieotwartych zestawów, no to one już praktycznie sięgają sufitu, ale jest jeszcze sporo miejsca na kolejne nieotwarte zestawy. No tutaj akurat mamy pudełka już po złożonych zestawach. No i przypominam, że oczywiście tutaj w szafie znajduje się reszta moich nieotwartych zestawów LEGO. Też już powoli kończę składać zestaw posterunek policji z serii LEGO Creator Expert. No zestaw ten już składam chyba z cztery miesiące, ale jakoś zawsze brakuje mi czasu, żeby właśnie skończyć budowę tego zestawu, ale zostało mi jeszcze dosłownie kilka woreczków z elementami, więc mam nadzieję, że w tym roku skończę składać ten zestaw. A jak złożę ten zestaw, to oczywiście postawię go obok placu zgromadzeń. Tak w ogóle ostatnio kupiłem pierwszą figurkę Funko Pop. Wcześniej nie miałem ani jednej tego typu figurki. No i właśnie około miesiąc temu kupiłem figurkę przedstawiającą Luke'a Skywalkera. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy wy również posiadacie jakąś figurkę Funko Pop. No i muszę się jeszcze w końcu zabrać za uporządkowanie tej szafki z zestawami. No tutaj są dosłownie zestawy z różnych serii, bo mamy na przykład Brzeszczota z serii LEGO Star Wars, masę zestawów z serii LEGO Ninjago, ale też masę zestawów z serii LEGO City i jak widzicie, tu są różne figurki, różne konstrukcje i to wszystko ze sobą pomieszane i w końcu muszę to uporządkować, bo na ten moment no nie wygląda to najlepiej, więc jak będę miał trochę więcej wolnego czasu, no to oczywiście postaram się to wszystko jakoś ładnie uporządkować. Dobra, to otwórzmy w końcu tą paczkę, bo podejrzewam, że większość z Was już nie może się doczekać, żeby zobaczyć, jaki zestaw LEGO znajduje się w środku tej paczki. Zestaw ten zamówiłem w poniedziałek, trzynastego listopada na Allegro. No i co? W końcu otwórzmy tą paczkę. Dobra, przetniemy sobie, no właśnie, no bo tutaj... Nie wiem, czy tutaj nie ma tylko właśnie tej folii, ale wydaje mi się, że jeszcze chyba jest jakiś karton ochronny. No dobra, zobaczymy. Tutaj przetniemy. Dobra, jest, jest karton ochronny, super, bardzo mnie to cieszy. Trochę sobie jeszcze tutaj pomożemy. Aha, dobra, już prawie mamy. <laughs> Dobra, super jest. Ale przynajmniej dobrze został zapakowany ten zestaw, co mnie bardzo cieszy. Dobra, folię już mamy. No prawie, prawie. Jeszcze, jeszcze tutaj po bokach. Jeszcze tutaj po bokach i, i powinno się udać. Super, dobra. To teraz sobie wyjmijmy to pudełko. Super. I jeszcze sobie musimy właśnie przeciąć taśmę. Z jednej strony. Dobra. I z drugiej strony. I mamy, dobra. To zobaczmy, co znajduje się w środku. I mamy zestaw z serii LEGO Star Wars. A tak dokładnie jest to czołg bojowy Republiki. Tak jak wspomniałem na początku tego materiału, ten zestaw LEGO został już oficjalnie wyprzedany, a to oznacza, że tego zestawu już nie można zakupić na chociażby oficjalnej polskiej internetowej stronie LEGO, ponieważ ten zestaw właśnie na polskiej internetowej stronie LEGO ma status wyprzedano. I podejrzewam, że tego zestawu też już raczej nie znajdziecie w oficjalnych stacjonarnych sklepach LEGO. Więc w sumie to oznacza, że tego zestawu no już za bardzo nie można oficjalnie kupić, a teraz jedynie można go kupować w jakichś marketach, czy też u prywatnych sprzedawców. Jak zobaczyłem, że ten zestaw został już oficjalnie wyprzedany, to stwierdziłem, dobra, nie ma co czekać, trzeba w końcu zamówić ten zestaw, ponieważ no ja już ten zestaw planowałem zamówić od dłuższego czasu.
Aczkolwiek muszę przyznać, że gdy pojawiły się pierwsze oficjalne zdjęcia tego zestawu, a zestaw ten miał swoją premierę w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to nie byłem do końca przekonany, czy zakupię ten zestaw, no bo jakoś super mi się nie podobał. No teraz mi się to trochę zmieniło, ale głównie z uwagi na minifigurki, ponieważ minifigurki w tym zestawie są po prostu fenomenalne. Jeśli liczymy droidy, no to w tym zestawie otrzymujemy sześć minifigurek, w tym właśnie dwa droidy, trzy klony oraz Mace'a Windu. Jeśli chodzi o te klony, no to tutaj mamy jednego dowódcę oraz dwa klony ze sto osiemdziesiątego siódmego Legionu. Ten zestaw nie jest jakiś duży, ponieważ ten set składa się z dwustu sześćdziesięciu dwóch elementów, a cena katalogowa tego zestawu wynosi dwieście dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A ja za ten zestaw zapłaciłem dwieście jedenaście złotych i pięćdziesiąt jeden groszy, więc trochę ponad cenę katalogową, no ale tak to jest, jak się właśnie zwleka z zakupem, ale ten zestaw, no nie było na niego jakoś dużo promocji. Jedyna taka świetna promocja, jaka pojawiła się na ten zestaw, była w październiku bieżącego roku. I wtedy ten zestaw można było kupić, z tego co pamiętam, na oficjalnej polskiej internetowej stronie LEGO za około sto czterdzieści siedem złotych. Ja wtedy nie skorzystałem z tej promocji, bo wtedy byłem za granicą, w Hiszpanii. Zresztą nagrałem dwa filmy w Hiszpanii z poszukiwania klocków LEGO. No i te filmy oczywiście są na moim kanale. Nawet teraz wyświetla wam się w karcie link do jednego z tych odcinków. I jak byłem za granicą, no to za bardzo nie śledziłem okazji LEGO i niestety przegapiłem promocję na ten zestaw. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy planujecie zakupić ten zestaw, no chyba że już go posiadacie w waszych kolekcjach LEGO. I napiszcie proszę jeszcze w sekcji komentarzy, jakie zestawy LEGO planujecie zakupić do końca bieżącego roku. Ja już na ten temat jakiś czas temu nagrałem film na moim kanale. Aktualnie wyświetla wam się karta z linkiem do tego odcinka. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą zestaw. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!